Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się na chwilę po wizycie w toalecie i pomyślałeś, co właściwie mówi mi moje ciało? Wiem, to nie jest temat, o którym łatwo się rozmawia przy stole czy w pracy. W Polsce zwykle spuszczamy wzrok, gdy ktoś wspomina o jelitach, stolcu, trawieniu. A jednak to właśnie tam, w tym cichym, niewidocznym dla oka miejscu, rodzi się zdrowie lub choroba. Napisz w komentarzach, skąd oglądasz ten film. W moim gabinecie w Warszawie, wśród pacjentów, których leczę od ponad 20 lat, nieraz widziałam przypadki, gdzie zwykłe ignorowanie tego, co organizm mówi w toalecie, kończyło się poważnymi konsekwencjami. Pan Marek z Łodzi przez wiele miesięcy bagatelizował fakt, że jego stolec stał się cienki jak ołówek. Myślał, że to nerwy i stres w pracy. Dopiero gdy trafił na kolonoskopię, odkryliśmy przyczynę zwężenia jelita, które wymagało leczenia. I wiecie co? Powiedział mi potem, gdybym wcześniej zrozumiał, że to znak ostrzegawczy, oszczędziłbym sobie tylu miesięcy lęku i bólu. Nie ma nic wstydliwego w obserwowaniu własnego ciała. To nie jest fanaberia, to troska o siebie. Zachodnia medycyna coraz częściej wraca do tego, co już tysiące lat temu mówił Hipokrates. Wszystkie choroby zaczynają się w jelitach. Oczywiście nie miał do dyspozycji rezonansu magnetycznego ani badań dna, ale miał intuicję. Dziś wiemy, że miał rację. Naukowcy potwierdzają, mikrobiota jelitowa wpływa nie tylko na trawienie, ale też na odporność, nastrój, a nawet sposób, w jaki myślimy i śpimy. Pani Ewa z Gdańska, kobieta energiczna, która całe życie jadła tradycyjnie pierogi, golonkę, kiełbasę z chrzanem, przyszła do mnie z uczuciem ciągłego zmęczenia i bólem brzucha. Badania wykazały zaburzoną florę jelitową i niedobory witamin z grupy B. Kiedy zmieniłyśmy dietę, wprowadziłyśmy więcej błonnika i kiszonek, organizm dosłownie odżył. To właśnie jest magia jelit niewidoczna, ale decydująca o wszystkim. Nie zdajemy sobie sprawy, że nawet kolor i kształt stolca potrafią powiedzieć o nas więcej niż niejeden test laboratoryjny. Jasny, ciemny, zielonkawy, zbyt twardy, zbyt miękki, każdy z tych sygnałów to komunikat. Problem w tym, że większość ludzi nie umie go odczytać. Wyrzucamy to, co dla naszego zdrowia jest jak raport z wnętrza organizmu i wciskamy spłuczkę, zanim zdążymy pomyśleć, co tam się naprawdę dzieje. Nie chodzi o to, by codziennie przyglądać się toalecie z lupą. Ale jeśli zauważysz, że coś się zmienia kolor, kształt, zapach, częstotliwość, to już wystarczający powód, by zareagować.
Czasem to błaha sprawa, jak odwodnienie po letnim upale nad Bałtykiem, a czasem pierwsze ostrzeżenie poważniejszego problemu. Właśnie dlatego dzisiejszy odcinek poświęcam w całości temu, co mówi stolec o Twoim zdrowiu. Bo nie chodzi o wstyd, lecz o świadomość. Nie musisz być lekarzem, żeby zrozumieć własne ciało. Wystarczy trochę uważności i otwartości, a Twoje jelita odwdzięczą się energią, spokojem i równowagą. Zanim przejdziemy dalej, chcę Cię zaprosić do pewnego małego eksperymentu myślowego. Wyobraź sobie, że Twoje jelita potrafią mówić. Nie słowami, ale kształtem, kolorem, zapachem. To ich alfabet. To sposób, w jaki próbują się z Tobą porozumieć każdego dnia. Problem w tym, że większość z nas nigdy nie nauczyła się tego języka. A przecież to właśnie on może ostrzec nas, zanim będzie za późno. Aby lepiej zrozumieć, co nasze ciało do nas mówi, musimy poznać coś, co w medycynie nazywamy skalą bristolską. To bardzo ciekawe narzędzie, stworzone jeszcze w latach 90. przez brytyjskich naukowców. Do dziś jest używane w szpitalach, na uczelniach i w gabinetach lekarskich również w Polsce. Skala ta opisuje 7 rodzajów stolca, od twardych, zbitych jak małe kulki, po całkowicie płynne. Każdy z tych typów ma swoje znaczenie jak litera w alfabecie zdrowia. Typ pierwszy to twarde, małe grudki, przypominające orzechy lub kulki. Takie stolce często widzę u osób, które piją zbyt mało wody albo jedzą mało warzyw i produktów z błonnikiem. Często pojawiają się u osób starszych, które przyjmują dużo leków, a także u ludzi prowadzących siedzący tryb życia. Pan Tadeusz z Krakowa, były kierowca autobusu, opowiadał mi, że przez lata jego najbliższym przyjacielem była butelka coli, a warzywa widział tylko w reklamach. Kiedy zaczął codziennie pić więcej wody i jeść owsiankę, jego organizm odwdzięczył się w ciągu kilku dni i, jak sam mówił z uśmiechem, nawet toaleta była zadowolona. Typ drugi to stolec twardy, zbity, ale już nie w kulkach, tylko w postaci długiego, suchego walca. Często świadczy o zaparciach i o tym, że treść jelitowa zbyt długo zalega w organizmie. W takim przypadku woda wchłania się z powrotem do organizmu, a to, co zostaje, staje się suche i trudne do wydalenia. Jeżeli ktoś męczy się w toalecie, napina, ma uczucie niepełnego wypróżnienia, to znak, że czas zmienić coś w diecie, a niekiedy też w stylu życia. Wystarczy więcej ruchu, błonnika i płynów, by jelita znów pracowały w rytmie natury.
Typ trzeci i czwarty to, co w medycynie uważamy za złoty środek. Stolec ma wtedy kształt gładkiego, miękkiego wałka, nie za twardy, nie za luźny. Powinien mieć jednolity, brązowy kolor i nie sprawiać bólu przy wydalaniu. To oznaka dobrze nawodnionego organizmu, zrównoważonej diety i jelit pracujących jak dobrze naoliwiona maszyna. Często mówię pacjentom, że taki stolec to jak dobrze wypieczony chleb. Ma swoją strukturę, ale jest wilgotny i elastyczny. Jeżeli tak właśnie wygląda u Ciebie, możesz się uśmiechnąć. Twoje jelita są Ci wdzięczne. Typ piąty, szósty i siódmy to już druga strona medalu. Im wyższy numer, tym luźniejsza konsystencja. Typ piąty to stolec miękki, często z małymi kawałkami, który może wskazywać na przyspieszoną perystaltykę jelit. Typ szósty to półpłynna masa, a typ siódmy całkowicie wodnisty, czyli po prostu biegunka. Tu już nie chodzi o dietę, ale często o coś więcej: infekcje, zaburzenia trawienia, a czasem stan zapalny. Wtedy warto obserwować, jak długo taki stan się utrzymuje. Jeśli trwa dzień lub dwa, może to być reakcja na coś, co zjedliśmy, albo stres. Ale jeśli utrzymuje się przez tygodnie, to sygnał, którego absolutnie nie wolno lekceważyć. Każdy z tych typów jest jak wiadomość. Jedne mówią, wszystko w porządku, inne wołają, pomóż mi. I właśnie dlatego nie powinniśmy się wstydzić rozmawiać o stolcu, bo to nie temat tabu, lecz temat zdrowia. W moim gabinecie w Poznaniu zawsze powtarzam pacjentom, jeśli nauczysz się rozumieć swój stolec, nauczysz się rozumieć własne ciało. Zanim zaczniemy, chcę, byś przez chwilę przypomniał sobie jedno. Twoje ciało nigdy nie milczy. Ono zawsze mówi, tylko nie zawsze go słuchamy. A jednym z jego najsubtelniejszych, ale też najbardziej wymownych języków jest kolor stolca. Dla większości ludzi to temat, którego woleliby nie poruszać przy śniadaniu. Ale prawda jest taka, że ta codzienna, zwyczajna czynność w toalecie jest jak przegląd techniczny naszego organizmu darmowy, naturalny i dostępny dla każdego. Kiedyś miałam pacjentkę, panią Annę z Torunia, kobietę ciepłą, wesołą, która przez lata nie zwracała uwagi na kolor stolca. Pewnego dnia zauważyła, że jej stolec stał się jaśniejszy, wręcz szarawy. Zignorowała to, myśląc, że to kwestia diety. Dopiero po kilku tygodniach przyszła do gabinetu i całe szczęście, bo okazało się, że wątroba i drogi żółciowe potrzebowały natychmiastowej pomocy.
To przykład, który zawsze przypominam, kiedy ktoś mówi mi: pani doktor, przecież to tylko kolor. Kolor stolca to wynik pracy wielu narządów wątroby, pęcherzyka żółciowego, trzustki i jelit. Gdy wszystko działa prawidłowo, stolec ma odcień średniego brązu, czasem z lekkim odcieniem ciepłego karmelu. To zasługa żółci zielonkawej substancji produkowanej w wątrobie, magazynowanej w pęcherzyku żółciowym, a potem uwalnianej do jelit. Tam, dzięki enzymom i bakteriom, żółć przekształca się w związek zwany sterkobiliną, który nadaje stolcowi jego klasyczny, brązowy kolor. Brzmi technicznie. Może. Ale to właśnie ten drobny proces chemiczny jest jednym z najpiękniejszych przykładów, jak doskonale współpracują nasze narządy jak orkiestra, w której każdy instrument ma swoje zadanie. Kiedy jednak ta harmonia zostaje zaburzona, kolor się zmienia. Zielony stolec może oznaczać, że treść pokarmowa przeszła przez jelita zbyt szybko, żółć nie zdążyła się rozłożyć. Widzimy to często po stresie, infekcjach albo przy nadmiarze warzyw bogatych w chlorofil, takich jak szpinak, jarmuż, brokuły. Pamiętam młodego studenta, Kamila z Wrocławia, który przyszedł do mnie przerażony po tygodniu diety superzdrowych zielonych smoothie. W jego oczach widziałam panikę, ale wystarczyło kilka pytań, by odkryć, że wszystko było w porządku, po prostu zbyt dużo chlorofiłu w diecie. Uśmiechnęliśmy się oboje. Czasem nadmiar zdrowia też bywa problemem. Żółtawy kolor stolca może wskazywać na trudności w trawieniu tłuszczów. Czasem to efekt błędów dietetycznych, innym razem sygnał, że trzustka lub drogi żółciowe pracują słabiej. U dzieci taki kolor zdarza się po infekcjach wirusowych, u dorosłych na przykład przy nietolerancji laktozy lub celiakii. Czarny, błyszczący, lepki stolec to z kolei coś, czego nie wolno ignorować. Może świadczyć o obecności krwi strawionej w przewodzie pokarmowym, na przykład przy wrzodach żołądka. Jeśli więc zauważysz, że stolec przypomina smołę, nie czekaj, nie szukaj odpowiedzi w internecie, idź do lekarza. Zdarza się też stolec bardzo jasny, wręcz biały, to sygnał, że do jelit nie dociera żółć. Taki objaw zawsze wymaga pilnej diagnostyki, bo może oznaczać zablokowanie dróg żółciowych lub poważniejsze zaburzenia pracy wątroby. Natomiast stolec czerwony nie zawsze jest powodem do paniki, może pojawić się po buraczkach, barszczu czy malinach. Ale jeśli ten kolor się utrzymuje, a nie jadłeś nic czerwonego, to sygnał, że gdzieś w dolnym odcinku jelita może pojawiać się krew. Wtedy również warto zgłosić się do specjalisty. Nie chodzi o to, by się bać, chodzi o to, by zauważać. Nasze ciało nie wysyła przypadkowych sygnałów.
Jeśli nauczysz się obserwować kolor stolca, możesz zareagować, zanim pojawią się poważne objawy. To jak wsłuchiwanie się w szum morza z początku wydaje się chaotyczny, ale gdy wsłuchasz się głębiej, zaczynasz słyszeć rytm. Twój organizm też ma swój rytm. Trzeba go tylko nauczyć się słuchać. Zawsze powtarzam moim pacjentom, ciało nie krzyczy od razu. Zaczyna od szeptu. A ten szept najczęściej słychać właśnie w toalecie, w tym, jak często tam chodzimy, jak się czujemy po, czy towarzyszy temu ulga, czy raczej dyskomfort. Bo choć o kolorze stolca mówi się coraz częściej, to jego zapach, częstotliwość i wrażenia po wypróżnieniu mówią równie wiele. Zacznijmy od tego, co na pozór najbardziej prozaiczne, od zapachu. Wiem, to nie jest przyjemny temat, ale ma znaczenie. Stolec zawsze ma zapach, to naturalne, w końcu powstaje w wyniku rozkładu resztek pokarmowych przez bakterie jelitowe. Jednak gdy zapach staje się wyjątkowo ostry, gnilny, przypominający zepsute jajka czy metal, może to oznaczać zaburzenia trawienia białek, tłuszczów lub obecność infekcji. Pamiętam pana Krzysztofa z Kielc, który opowiadał, że od miesięcy unikał wizyt u znajomych, bo czuł, że jego wypróżnienia są inne. W badaniach wyszło, że jego trzustka nie produkowała wystarczającej ilości enzymów, by trawić tłuszcze. Kilka zmian w diecie i odpowiednia terapia sprawiły, że życie wróciło do normy i, jak sam mówił, nawet zapach wrócił do zdrowia. Drugi ważny aspekt to częstotliwość wypróżnień. Wiele osób pyta mnie, pani doktor, jak często to normalne? Nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi. Każdy z nas ma swój rytm. Dla jednych to raz dziennie, dla innych co 2 dni. Ale jeśli musisz czekać 4, 5 dni albo przeciwnie biegasz do toalety po każdym posiłku, to znak, że jelita próbują ci coś powiedzieć. Pani Janina z Białegostoku, seniorka pełna humoru, mawiała, że jej organizm to stary zegar z kukułką regularny, ale tylko wtedy, gdy je o stałych porach i pije swoją ulubioną herbatę z mięty. I miała rację, regularność w jedzeniu i piciu to klucz do regularności w toalecie. Trzeci element to uczucie po wypróżnieniu. Idealnie powinno być jak po długim spacerze, lekko, swobodnie, z poczuciem, że wszystko jest na swoim miejscu. Jeśli natomiast czujesz, że coś zostało, że nie udało się całkowicie opróżnić jelit, to sygnał, że perystaltyka nie działa tak, jak powinna. Może to wynikać z osłabienia mięśni dna miednicy, stresu, zbyt niskiego nawodnienia, a czasem z tak zwanego bloku defekacyjnego, który dotyczy zwłaszcza kobiet po menopauzie. Nie jest to powód do wstydu, to objaw, z którym można i trzeba pracować.
Często wystarczy kilka prostych zmian, więcej ruchu, spokojny rytm posiłków, ćwiczenia oddechowe i odpowiednie nawodnienie. Jest też zjawisko odwrotne, uczucie nagłego parcia na stolec, które pojawia się wielokrotnie w ciągu dnia, ale bez efektu. W medycynie nazywamy to tenesmem. Może być objawem stanu zapalnego jelita, ale równie dobrze wynikać ze stresu i napięcia emocjonalnego. Nasz układ nerwowy i jelitowy są bowiem połączeni cienką, niewidzialną nicią. Dlatego nie bez powodu mówi się, że jelita to nasz drugi mózg. I jeszcze jedno: dźwięki i gazy. Tak, nawet one są częścią języka jelit. Nieprzyjemne wzdęcia, bulgotanie, przelewania to naturalne zjawiska, ale jeśli stają się codziennością, mogą oznaczać, że mikroflora jelitowa jest rozchwiana. Bywa, że wystarczy ograniczyć słodycze, napoje gazowane i dodać trochę kiszonej kapusty lub kefiru, by harmonia wróciła. Polska kuchnia ma w tej kwestii skarby. Kiszony ogórek, żurek, zakwas buraczany to nasi naturalni sprzymierzeńcy w odbudowie flory jelitowej. Czasem mówię pacjentom, jelita to jak stary przyjaciel, nie zawsze pachną najlepiej, ale zawsze mówią prawdę. Jeśli ich posłuchasz, odwdzięczą się spokojem, lepszym snem, jaśniejszym umysłem. Bo zdrowe jelita to nie tylko kwestia trawienia, to fundament równowagi całego organizmu. Na tym etapie naszej rozmowy wiesz już, że twoje jelita to nie tylko fragment układu pokarmowego, ale prawdziwe centrum dowodzenia zdrowiem. To one decydują o odporności, energii, nastroju, a nawet o tym, jak śpisz i myślisz. Wiem, że temat może wydawać się prozaiczny, ale w rzeczywistości to właśnie tu zaczyna się wszystko: dobre samopoczucie, spokój, równowaga. I dlatego dzisiaj opowiem Ci, jak o jelita dbać na co dzień, by nie musiały już wysyłać sygnałów alarmowych. Zacznijmy od tego, co najprostsze: woda. To najtańszy, najłatwiejszy, a jednocześnie najbardziej niedoceniany lek, jaki istnieje. Jelita potrzebują nawodnienia, by pracować płynnie, by stolec miał prawidłową konsystencję, a toksyny mogły być usuwane bez wysiłku. Widziałam setki przypadków, gdy ludzie latami cierpieli na zaparcia, a wystarczyło dodać 2 szklanki wody dziennie, by wszystko wróciło do normy. Pani Teresa z Lublina, emerytowana nauczycielka, przyznała mi kiedyś: Pani doktor, to niemożliwe, że woda potrafi tyle zdziałać. A jednak potrafi. Drugi filar zdrowych jelit to błonnik.
Znajdziesz go w owocach, warzywach, pełnoziarnistym pieczywie, płatkach owsianych czy siemieniu lnianym. W Polsce mamy piękną tradycję kiszonek kapusta, ogórki, buraki to prawdziwy dar natury dla naszych jelit. Te produkty dostarczają nie tylko błonnika, ale też naturalnych probiotyków, które odbudowują mikroflorę i wspierają odporność. Kiedyś do mojego gabinetu trafił pan Adam z Wrocławia, człowiek nowoczesny, żywiący się głównie na mieście. Zmagał się z wzdęciami i uczuciem ciężkości. Wystarczyło, że przez 2 tygodnie wprowadził kiszonki, kefir i płatki owsiane i nagle wszystko się uspokoiło. Jelita naprawdę lubią prostotę. Kolejny element to ruch. Nie musisz biegać maratonów ani chodzić na siłownię. Wystarczy spacer po obiedzie, jazda na rowerze, taniec, pracę w ogrodzie. Ruch pobudza perystaltykę, czyli naturalną falę skurczów jelit, które przesuwają treść pokarmową. Jeśli siedzimy godzinami przed komputerem, jelita dosłownie usypiają. A wtedy nawet najlepsza dieta nie pomoże. Nie możemy zapomnieć także o emocjach. Stres to cichy wróg naszych jelit. Wypija z nich energię, rozregulowuje mikrobiotę, przyspiesza lub spowalnia trawienie. Ile razy słyszałam w gabinecie: pani doktor, przed egzaminem albo rozmową o pracę zawsze biegnę do toalety. To klasyczny przykład tego, jak jelita reagują na napięcie. Dlatego uczmy się odpuszczać, oddychać, pić melisę, wychodzić na spacer. Jelita uwielbiają spokój. Ostatni element to czujność na zmiany. Nie ignoruj, jeśli stolec nagle staje się czarny, bardzo jasny, jeśli pojawia się krew, śluz, uporczywa biegunka albo długotrwałe zaparcia. Nie czekaj, aż samo przejdzie. W medycynie czas jest naszym największym sprzymierzeńcem, ale tylko wtedy, gdy reagujemy szybko. Pan Leszek z Rzeszowa przyszedł do mnie po pół roku lekceważenia drobnych zmian. Wydawało mu się, że to nic takiego. Dziś sam mówi innym, gdyby nie ta rozmowa z panią doktor, nie wiem, jakby się to skończyło. Twoje jelita to niewstydliwy temat, to twoje centrum zdrowia. Dbaj o nie z taką samą troską, z jaką dbasz o serce, o oczy czy o uśmiech. Wprowadź małe rytuały, szklanka ciepłej wody z rana, miska owsianki z owocami, kilka głębokich oddechów po pracy. Zrób to dla siebie, nie z obowiązku, ale z wdzięczności dla ciała, które codziennie pracuje bez wytchnienia, byś mógł żyć, myśleć, czuć i kochać. Bo jelita, moi drodzy, to nie tylko przewód pokarmowy, to serce zdrowia.
A kiedy są szczęśliwe, całe ciało oddycha lekkością.